Przywiozłem dziś jajka przepiórcze, jak widzicie. Kupiłem ich troszeczkę więcej niż ostatnio, bo 10 takich paletek, czyli 180 sztuk. No jeździłem teraz po te jajka, już nie brałem wysyłki, dlatego że znalazłem jajka tak, no niecałe 50 km ode mnie, więc bez sensu było to wysyłać, tym bardziej, że no wiadomo, jak pojedziesz, to i bezpiecznie się je przywiezie. Nie są trząchane całą dobę, także mam nadzieję, że troszkę więcej mi się ich wylęgnie niż poprzednio. Nie wiem, czy pamiętacie, wtedy miałem 5 paletek, 90 jajek i z nich mi się wylęgło 44 sztuki. No chyba 15 czy 16, pamiętam, było pękniętych tych jajeczek podczas transportu. Także tam niecałe, tam no troszeczkę można powiedzieć większa połowa się wylęgła. Natomiast nie byłem bardzo zadowolony z przebiegu tej inkubacji. Natomiast myślę, że teraz będzie na pewno lepiej, chociażby dlatego, że tak jak mówiłem, przywiozłem i jajeczka są bezpieczniejsze. Mam tu trzy rodzaje przepiórek, trzy gatunki. Są teksasy. Tak patrzę, myślałem, że może tu jest też wyduszone, ale nie, jednak taka centka tylko. Mam teksasy, mam faraony, to są faraony, są takie jedne już z największych tych przepiórek. I lawendowe. Lawendowe, tak jak mi ta pani pokazywała, to były tej wielkości jak te moje japońskie. Tylko tyle, że się różniły właśnie kolorem, były takie, no, lawendowe, powiedzmy niebieskawe, jasne takie. Coś jak teksas, tylko że nie białe, a właśnie takie niebieskie. Co tu jeszcze? Faraonów nie miałem nigdy u siebie. To są już wiadomo, że mięsne przepióry. Natomiast, tak jak pytałem, znoszą tyle samo jajek co japońskie, czyli tak można powiedzieć, że bardzo fajna rasa, dlatego że i na jajka, szczególnie chodzi mi o jajka, tak jak dla mnie w moim przypadku, ale jednocześnie ludzie kupują również na ubój, na mięso, bo tam już jest taka tuszka, powiedzmy jak w japońskich jest 100 gram, tam jest nawet i 300 gram, także no duże, duże, duże te przepiórki rosną, także na mięso idealna rzecz. No ja ich tam na pewno bić nie będę, na pewno jeść nie będę. Ja chcę po prostu je odchować sobie po prostu jakieś tam statko takie podstawowe dla siebie przede wszystkim. Natomiast resztę na pewno sprzedam. Mam już zamówione z tych 50 sztuk. Stąd kupiłem tych jajeczek troszeczkę więcej, żeby myślę, jak się wylęgnie, powiedzmy połowę jak poprzednio, będę miał 90, 50 sprzedam, około 40 mi zostanie. Tamte japońskie, co miałem, to praktycznie wyprzedałem. Chciałem sprzedać 20 sztuk z tych 40, które miałem. Natomiast mi zaczęli ludzie dzwonić, jeden i drugi i trzeci. Jednemu już musiałem odmówić, powiedziałem, że sprzedam po 20, także 4 sobie tylko zostawiłem z tamtych, mają już 2 tygodnie, a tamte sprzedałem, także w sumie to, co sprzedałem, to praktycznie zarobiłem sobie na te właśnie jajeczka, dlatego tak pomyślałem, że jak jest okazja, to trzeba sprzedać, a sobie odchowam. Fakt, że no troszeczkę później będę miał, ale tak jak mówię, nie robi mi to Żadnej różnicy, czy ja będę miał w maju, czy będę miał w kwietniu, czy tam tak jak tamte na końcu marca. Także będę je wstawiał. No, jak widzicie, uruchomiłem drugi inkubator. Ten mam załadowany jajeczkami. Tu już jajeczek mi się nazbierało. Bardzo różnych jajeczek, bo tak powiem szczerze, dokładam. A między innymi tam te widzicie takie czerwonawe to są nawet bażanta srebrzystego, bo przecież ostatnio te jajka też włożyłem, nie zostawiałem ich. Dokupiłem sobie wczoraj na ryneczku silki i kilka, dużo tam nie miał już gość, sebrytek dobrałem. No i to wszystko. No mam oczywiście swoje silki, silki sebrytki, chyba 24 swoich już i 30 sztuk te co kupiłem, czyli srebrne, złote i wielbłądzie. No tam miały być dwa jajka cytrynowe. Także taki mam tam stan. W przyszłym tygodniu ma mi się to już zacząć lęgnąć. Część oczywiście, bo tam jest dokładane z tygodnia na tydzień, także to wszystko się będzie jeszcze w przeciągu 3 tygodni lęgło. A ten inkubator właśnie drugi na te małe jajeczka. Tego dużego nie chcę uruchamiać, dlatego że no te jajka po prostu są za małe. One po prostu mi tam powypadają poprzez te... Tam są takie rolki, no drewniane takie roleczki są. No na pewno jajka te wypadną, a jeśli nie, to na pewno się będą klinować mi, więc muszę znowu w tym Chińczyku próbować lęgnąć. Także biorę się za robotę, wykładam jajeczka. Wyłożyłem już połowę, także jeszcze sporo mam. A tu widzę, że miejsca coraz mniej, ale myślę, że zmieszczę, że jakoś tam je poupycham. <laughs> Nie grupuję ich tak jak one były, bo tak jak są tu ponotowane na opakowaniach, natomiast ja już tam je wszystkie razem wkładam, dlatego że i tak jak będę wyciągał, to do jednego, tak pod jedną żarówkę będę je wszystkie pchał, więc nie ma znaczenia tam, które jakie mi tam się urodzą, nie będę ich rozdzielał na pewno teraz. Potem dopiero po wylęgnięciu będę mógł sobie, ale to już później, po jakimś tam 3 tygodniach, kiedy już będę od lampki je wyciągał, to wówczas sobie je tam, tak mówię, pogrupuję, podzielę i będę wiedział, gdzie, które, jakie rasy mam. Na razie wszystkie walę, jak widzicie, jedno przy drugich. Powiem tak, że no jest różnica w jajkach, faktycznie, tak jak wyciągam tutaj, są duże i są małe. Te małe to podejrzewam, że to są te lawendowe, tak jak pani pokazywała, to są właśnie takie jedne, może nie jedne z mniejszych, ale właśnie z tych dwóch ras na pewno najmniejsze. I to wyraźnie widać po jajeczkach. No niektóre są takie naprawdę ładne jajka. Już można powiedzieć, no może nie jak silki, może jak sebrytki, może nie, może jednak troszeczkę mniejsze, ale mimo to, jak na przepiórcze, to faktycznie duże jajka.
No wyłożyłem już wszystkie jaja i spójrzcie, że mam praktycznie pełny inkubator. Dobrze, nie brałem więcej tych jajek. I pokażę Wam dwa jajka. No ich wkładać nie będę, spójrzcie. To są jajka już wielkości dosłownie silki. Czyli prawdopodobnie będą tutaj dwa żółtka, także nic mi się z nich nie wylęgnie, nawet nie włożę, bo to bez sensu je tu wkładać. Tak tylko jeszcze powiem, bo byłem u tej pani, patrzyłem, po prostu oglądałem tej przepiórki. Nie miała wcale tak dużo, jak mi się wydawało na początku. Myślałem, że tego musi być mnóstwo, skoro tyle jajek ma i sprzedaje. Natomiast ja wiem, ile ich miała. Może 100 sztuk. Wszystkich. I co mnie zdziwiło, bo jak dzisiaj jeszcze rano się umawialiśmy, to miało mi przygotować właśnie 10 paletek, czyli 180 sztuk, natomiast dzwoniła do mnie, że ma 15 paletek, czyli to jest 270 sztuk przez tydzień. Tyle pani zebrała jajek, także no, z takiej ilości kurek <laughs> da się tych jednak jajeczek troszeczkę zebrać. No nie brałem więcej i bardzo dobrze zrobiłem, że się nie skusiłem, no, aczkolwiek już myślałem o tym, tylko tak się zastanawiałem właśnie nad miejscem, czy je tutaj wszystkie zmieszczę i bardzo dobrze, że nie wziąłem, bo jak widzicie, tu mam już pełny inkubator, a potrzebuję jednak troszeczkę miejsca, dlatego że tych jajek nie będę ani znaczył, ani obracał, tylko je będę po prostu turlał. Także będę je turlał i muszę mieć też troszkę miejsca, by się po prostu dało je w ten sposób przewrócić, a tutaj mam ciasno, ciasno, także myślę, że będę po prostu za każdym razem wyjmował część jajeczek po to, żeby móc je przeturlać, bo to nie sposób każde jajko osobno przewrócić, zajmie mi to kupę, kupę czasu. Poza tym pewny jestem, że na pewno nie uda mi się dopilnować każdego z tych jajeczek, więc <laughs> niektóre byłyby wcale nie przewracane, a szkoda byłoby, żeby zostało. Także w ten sposób będę robił. Także nie znaczyłem, jak widzicie, nie pisałem daty również, no bo nie ma takiej potrzeby. Aha, tam jeszcze kupiłem sobie u pani silki, 10 jajek silki, bo miała, także będę miał do tych, które mam już w inkubatorze, sobie po prostu dorzucę, że będę miał silki z trzech różnych miejsc, więc jak mi się gdzieś tam po kilka sztuk wylęgnie, to będę miał idealnie, bo będę mógł sobie fajnie to wszystko krzyżować. Także jeszcze wrzucę sobie tych 10 jajeczek. No i cóż, zobaczę, co będzie mi się tutaj z tego wszystkiego lęgło.